Witam bardzo serdecznie rybki na czytaniu miesięcznym wrzesień 2021, Wróżka Sikora. Zapraszam, sprawdzimy sobie energię, jakie wokół zodiakalnych ryb mogą się pojawiać we wrześniu 2021. Jaka energetyka ogólna we wrześniu dla ryb, z jaką energią ryby wchodzą we wrzesień, z jaką wychodzą, gdzie chcą się zobaczyć emocjonalnie, mentalnie, umysłowo, fizycznie, bytowo, wszelako. Co Wam pomoże się tam znaleźć, co pozytywnego, co będzie pomagać, co może utrudniać, jakie wyzwania czekają na ryby we wrześniu 2021. Bardzo proszę o energię dla ryb na wrzesień 2021. Ryby. Rybki, rybki, rybki. Energia, z jaką wchodzicie we wrzesień, w jakim miejscu znajdują się ryby we wrześniu, na początku września. Jaka energetyka wokół ryb we wrześniu. Ósemka buław. Ładnie, ruszenie z kopyta gdzieś. Dynamicznie. Gdzie chcecie się zobaczyć, rybki, pod koniec września? Dziewiątka buław. Dziewiątka buław. Co Wam pomoże? Kto co Wam pomoże? Kto co Wam pomoże? Kto co pomoże rybkom we wrześniu? Otwarte serce Wam pomoże, ale może zaboleć. Ale może zaboleć. Wyzwanie. Wyzwanie września. Proszę o wyzwanie. Dwójka buław. Ładnie, ładnie. Słuchajcie, rybki. Mamy bardzo dynamiczną energię tutaj wchodzącą, że tak powiem. Jesteście faktycznie, że tak powiem, na fali. Tutaj akurat na podmuchu, <laughs> na tej karcie, na podmuchu wiatru, ale na fali. Energia ukierunkowana w jakieś działanie, w jakiś cel. Jest jakiś cel określony, jest energia ukierunkowana, jest akcja, dynamika, działanie, jest faktycznie ruch. Jest faktycznie ruch. Jesteście rozpędzeni, jesteście pełni animuszu, energii i faktycznie gdzieś tam zmierzacie w jakimś określonym przez siebie celu. Energia tutaj, z jaką wychodzicie, dziewiątka buław może mówić, że fakt, jakby dwojako, bo to jest też energia, w jakiej wy chcecie się zobaczyć. I po pierwsze to może być, to może wnosić, że to będzie, że ta droga będzie trudniejsza niż spodziewaliście się. Że wy tutaj podjęliście jakieś wyzwanie może, podjęliście jakieś działanie, zobowiązaliście się do czegoś, gdzieś tą swoją energię nakierunkowaliście na jakiś cel. I może trochę przeszacowaliście, może trochę to będzie cięższe niż sądziliście.
Ale teraz jak o tym mówię, no to w sumie już o tym wiecie, więc to nie będzie cięższe, bo już wiecie, że to będzie cięższe niż no wiadomo. Druga rzecz jest taka, że tutaj możecie trochę sami siebie próbować, tak jakby push your limits, tak jakby próbować swoje własne granice gdzieś tam przesuwać. Granice też wytrzymałości, granice takiej wydolności. Nie mówię do przesady, ale napotykając pewne przeszkody, napotykając pewne zranienia, możecie cisnąć dużo, dużo bardziej, żeby, bo ta karta była tutaj w odwrocie, czyli trochę w negatywie, żeby sobie, jakby siebie samego przekonać, czy samą przekonać, sobie udowodnić, że możecie dalej, że wydolność jest i działamy i w ogóle tego. Natomiast właśnie pytanie, czy to... Czy nie za bardzo chcecie sami sobie udowodnić coś, co może Was zostawić zmęczonymi, poranionymi, wyczerpanymi, nawet można by rzec. I czy ta energia ładowana w coś nie zostawi Was po prostu, że tak powiem, pooranymi tutaj przez te kolce. Więc to jakby do każdego z Was do odpowiedzi, bo to jest oczywiście bardzo, bardzo ogólny rozkład. Tutaj w tym, co pomoże, też jakby są te dwa scenariusze. Jeden jest taki, że sprawdzanie swojej, jakby, że zadanie cięższe niż się wydawało na początku. Druga, że przeciąganie swoich granic i swoich limitów. Trójka mieczy mówi o jakimś zranieniu, o jakiejś podatności na zranienie. Dla części z ryb, które tutaj w tej jakby opcji, o której mówiłam, ładowania w jakiś cel swojej energii, który okaże się dużo trudniejszy, bo na przykład trzeba otworzyć swoje serce bardziej niż się spodziewało, albo trzeba być podatnym na zranienie i to będzie bolało dużo bardziej niż sądziliście i to cierpienie przewyższy to, jak sądziliście, że będzie. Pomoże Wam to, że po prostu poddacie się temu, pomoże Wam to, że otworzycie swoje serce i oberwiecie trzy strzały, ale serce będzie otwarte i osiągniecie dzięki temu tutaj pewne rzeczy, pewne sukcesy. Serce się zaleczy, a sukces zostanie. Natomiast w drugim przypadku, w tym, w którym to część ryb może mieć takie tutaj ciągoty w tym miesiącu, właśnie będziecie się tak forsować i będziecie się tak, dobra, już gdzieś tam czuję, że nie wiem, nie mogę, nie dam rady, że to już jest dla mnie za dużo, ale przecież co to nie jest jakby, kto jak nie ja i co to jest dla mnie i ja dam radę. Nie będąc uważnymi na to, że ranicie się po prostu, że ranicie samych siebie, może ludzi wokół, że jakby jest to cierpienie, które jest bez sensu tak naprawdę, takie masochistyczne wręcz.
To na to uwaga, na to bądźcie uważni. Nie forsujcie się nad to, nie róbcie z siebie też takiego, wiecie, herosa, który po prostu się poświęci, mimo że już go boli i już nie ma siły, to będzie dalej kontynuować. Mierzcie siły na zamiary i tak jakby bądźcie też uważni na to, w którym momencie to się zmienia w niezdrową obsesję, fascynację i taki masochizm, że się coś osiągnie kosztem może siebie, może swojej energii, czegokolwiek. Jeśli chodzi o wyzwanie tego miesiąca, mamy tutaj dwójkę buław, która może mówić o takiej ogólnie bardzo pozytywnej energii, więc zakładając, że tutaj faktycznie to jest kwestia władowania w czegoś swojej energii, nakierunkowania jej na jakiś cel i nie zrażania się mimo zranień i kontynuowania i robienia dalej tego, no to tutaj tak jakby otwierają się nowe ścieżki, możliwości, nowe potencjały, te kolejne jakby etapy rozwoju na kolejnej, kolejnej planszy. Dwójka buław w wyzwaniu może też z drugiej strony mówić o takiej jeszcze niegotowości do tego, żeby faktycznie odważyć się, żeby coś zrobić, bo dwójka buław mówi o też takiej asekuracji i o takim zbieraniu sił trochę i takim jakby upewnianiu się, że to już jest ten moment, żeby to robić. To mówi o takiej trochę jeszcze właśnie, tak jak powiedziałam, asekuracji i niegotowości, więc tutaj musicie być we wrześniu uważni na to, czy cel, który chcecie realizować, czy energia, którą ładujecie w ten cel, czy na pewno jesteście gotowi, czy to się nie okaże drogą przez mękę, wycieńczającą, męczącą, zniechęcającą, zostawiającą was poranionych i co dalej. Tak jakby tutaj mocno to słyszę. Mierzcie siły na zamiary, bądźcie gotowi, macie zapał do tego, żeby realizować i jakby działać i faktycznie się gdzieś tam oderwać od ziemi i ruszyć, ale z uważnością. W odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie bądźcie gotowi i bądźcie cały czas uważni na to, czy aby was nie przerasta sytuacja. Bo ja tego nie wiem, musiałabym zrobić czytanie prywatne dla was, jeżeli chcecie wiedzieć więcej szczegółów, natomiast wy sami najlepiej wiecie, gdzie jest ten moment, w którym wy nie zniechęcacie się trudnością zadania, a gdzie jest ten moment, gdzie to zadanie już naprawdę jest za trudne i trzeba odpuścić. To już wy najlepiej wiecie. Myślę, że wrzesień będzie sprzyjał takim rozróżnieniom. Takim rozróżnieniom, które rzeczy, w które się angażujecie, są po prostu za trudne, a które wymagają tego, żeby zagryźć zęby i działać dalej, i się nie zniechęcać i być wytrwałym na tej drodze. Także rybki. Takie bardzo ogólne czytanie, ono jest naprawdę najogólniejsze na świecie. Ale jeżeli coś Wam to podsunie i coś Wam to pomoże, to cieszy mnie to. Rada dla ryb jeszcze na koniec, bardzo proszę. Jaka rada na miesiąc wrzesień dla rybek? Rada. Wrzesień 2021 ryby. Bardzo proszę o radę. Ha, karta śmierci w odwrocie. Ryby. Myślę, że karta śmierci w odwrocie mówi o pewnej nieuchronności zmian i o tym, że są pewne rzeczy, na które nie mamy wpływu. Jeżeli pewne, tak jak tutaj w tym przypadku, pewne sytuacje nas przerastają, pewne sytuacje są dla nas za bardzo, za wcześnie, za mocno, za trudno, za dużo, no to musimy się temu poddać i tak naprawdę musimy pozwolić, żeby coś się zakończyło. Ale poddanie się nie zawsze jest porażką. Czasami poddanie się jest tak naprawdę wygraniem sprawy. I myślę, że karta śmierci w odwrocie tutaj mówi o takim nie bójcie się zmian. Nie bójcie się też w trakcie na przykład zmienić kierunku, zmienić planu elastycznie. Jeżeli coś was męczy, jeżeli czegoś jest za dużo, jeżeli coś jest źle. Nie bójcie się modyfikować tego albo jakby porzucić stary pomysł, stary plan i zaniechać czegoś. Bo tak naprawdę śmierć jest transformacją, śmierć jest zakończeniem czegoś i rozpoczęciem czegoś nowego. I czasami po prostu to trzeba zrobić, czasami na coś jeszcze nie jesteśmy gotowi. Tutaj w tej dwójce buław myślę, że może nie jesteście na coś jeszcze gotowi po prostu. I forsowanie się do gotowości nie przyniesie efektu, nie przyniesie niczego. I będzie tylko tak naprawdę zatrzymywało zmianę, która może się zadziać w innym obszarze, może się zadziać w mniejszych krokach, może się zadziać na innym polu, a nie na tym, który wy próbowalibyście może tutaj wymusić. Więc poddajcie się zmianie, poddajcie się transformacji. Czeka na Was jakaś transformacja tutaj na pewno, ale ta śmierć w odwrocie, przypomnę, mówi o tym, że trzeba być gotowym na tą zmianę też. Trzeba być jakby w tym miejscu i w tym momencie, w którym jest pewna gotowość. Nie wymuszać niczego, nie forsować. Macie energię, macie zapał, macie parę, ale Gotowość i uważność też na odpowiedni moment. We wrześniu rybki, moi drodzy, pozdrawiam. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu prywatnego. Miłego września.